Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.
Dzień dobry, ja jestem Monika Karolina, a to jest kanał Malinowe Historie, który będzie swego rodzaju poszerzeniem profilu instagramowego o tej samej nazwie, do którego link znajdziecie w opisie. Zapraszam Was do obejrzenia, a w zasadzie wysłuchania pierwszego filmu, pierwszego podcastu na tym kanale. Będzie to taki odcinek zapoznaniowy, w którym usłyszycie 22 fakty o mnie. Zacznijmy może od tego, że początki Malinowych Historii sięgają 2016 roku, kiedy założyłam bloga recenzenckiego o takim samym tytule na platformie Blogspot. Od czasu do czasu pojawiały się tam recenzje książek, recenzje filmów, jednak nie było to zbyt regularne. Nie uważam, że to teksty jakiejś wysokiej jakości czy, broń Boże, wartości, ale dla ciekawych zostawię Wam link również do tej platformy w opisie, ale zaznaczę od razu, że obecnie blog jest już przeze mnie praktycznie nieużywany, nic tam nie publikuję i nie sądzę, żebym kiedyś do niego wróciła jako twórca. Co do faktów już takich stricte związanych ze mną, myślę, że dobrze będzie zacząć od tego, że obecnie mam 22 lata i właśnie dlatego tyle faktów na mój temat dzisiaj usłyszycie. Wydaje mi się, że jestem osobą dobrze zorganizowaną, czasem chyba nawet trochę za bardzo kładę nacisk na dopięcie jakiegoś projektu i bardzo nie lubię, kiedy życie próbuje mi utrudnić dotarcie do jakiegoś celu, ale chyba właśnie dzięki tej dobrej organizacji zawsze jakoś wychodzę z opresji i nawet jeśli muszę pracować na najwyższych obrotach, to zawsze dopinam rzeczy, do których się zobowiązuję. Oprócz tego uwielbiam planować, uwielbiam mieć zaplanowane do przodu życie, najczęściej w ogóle z bardzo dużym wyprzedzeniem. Wiecie, uwielbiam tabelki, planery, kalendarze i to takie, w których mogę sobie dokładnie wszystko rozplanować na dni. Nie mówię o godzinach, bo nie lubię akurat planowania co do godziny, co do minuty, ale jak najbardziej lubię rozplanować sobie wszystko na dany dzień, żeby jak najsprawniej mi przechodziła po prostu praca i łączenie różnych rzeczy, którymi się zajmuję ze sobą nawzajem. Mam wrażenie, że to trochę z tego faktu wynika, z faktu tego, że lubię mieć co robić i czasami po prostu zarzucam się pracą nad czymś. Wiem też, że cierpią na tym moje relacje ze znajomymi, bo oni Często narzekają na to, że ciężko się wbić do mnie w grafik. Co tu dużo mówić, taka jest prawda, nie będę mówić, że nie, bo u mnie grafik zawsze jest napięty i moje życie pod grafik nie zaczęło się dopiero w dorosłym życiu. Ja tak żyję od bardzo dawna, od zawsze sobie lubiłam wyznaczać cele do tego stopnia, że w zasadzie od 10 lat realizuję swój plan na życie i odpukać w niemalowane na razie idzie mi naprawdę dobrze i mam nadzieję, że tak będzie dalej. A moim największym marzeniem jest życie z pisania. To wymyśliłam sobie jako 11-latka. Wymyśliłam sobie, że będę piszącą książki dziennikarką. Nie wiem w zasadzie skąd mi się to wzięło, ale rzeczywiście cały czas do tego dążę. To jest marzenie, które bardzo mi się podoba i które bardzo chciałabym osiągnąć. W zasadzie można powiedzieć, że już częściowo je osiągnęłam, ale to jeszcze nie jest to, co sobie wyobrażałam, tworząc to marzenie, tworząc ten cel, prawda? Także jeszcze troszeczkę do narysowania przy tym zielonego ptaszka brakuje. Moją pierwszą wymarzoną pracą była w ogóle straż pożarna i w zasadzie też nie wiem czemu. Wymyśliłam sobie to mając chyba 4 lata i w zasadzie jak tak o tym myślę, to prawdopodobnie wzięło mi się to stąd, że strażacy zawsze uchodzili w mojej głowie, w moich oczach za takich prawdziwych bohaterów, za bohaterów dnia codziennego, za tych bohaterów, którzy właśnie nie noszą peleryn, prawda, ale noszą właśnie stroje, kaski strażackie. Nie wiem, jakoś zawsze po prostu czułam ogromny respekt do strażaków i tak mi zostało, ale no już strażakiem od dawna nie chcę być. Później chciałam zostać kosmonautką i jak mam być szczera, to tutaj też nie bardzo wiem, skąd mi się to wzięło. Być może trochę stąd, że lubiłam oglądać na przykład Star Warsy, w ogóle kocham Star Warsy, ale no wiecie, tam nie ma za bardzo kosmonautów. Też oglądałam kilka obcych, jak byłam mała, chyba 2, nie jestem pewna. Nie jestem w stanie wam też powiedzieć, który odcinek dokładnie widziałam. Wydaje mi się, że widziałam pierwszy i wiem, że widziałam ten, w którym główna bohaterka została zrekonstruowana, sklonowana po tym, jak umarła. Ale ciężko mi powiedzieć, która to jest część, bo nie widziałam tego tak, ja wiem, z 10 lat co najmniej. Ale wracając do chęci zostania kosmonautką, to okazuje się, że jednak to jest jedno z tych marzeń, które w zasadzie dobrze, że odeszły w niepamięć, bo mam chory układ krwionośny I przez to, że on jest troszeczkę upośledzony, niebezpieczne może być dla mnie nawet jeżdżenie windą, a co dopiero w ogóle lot w kosmos. Także po tym marzeniu została mi jedynie bluza z logo NASA i wydaje mi się, że ma to jakiś związek, że uwielbiam patrzeć w gwiazdy. Nie wiem, na ile to jest zgodne z prawdą, że to jest jakieś powiązanie, ale wydaje mi się, że ma to jakiś sens. Oprócz tego, że za dzieciaka oglądałam filmy, których prawdopodobnie nie powinnam oglądać w tak młodym wieku, bo Obcy ma chyba oznaczenie 16+, to pochodzę z oczytanego domu i dlatego wydaje mi się, że to jest nic dziwnego, że sama czytam książki wręcz nałogowo. Ja się praktycznie nie umiem bez książki obejść, bez czegoś do czytania i wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale pochłaniam w zasadzie wszystko. Mam bardzo dziwny gust. Naprawdę z przyjemnością czytam nawet teksty naukowe, ale fakt faktem, że w podstawówce na przykład nie lubiłam za bardzo czytać lektur. Najgorzej wspominam chyba Karolcie. Uważam, że to jedna z najgłupszych lektur. Jest to dosyć ciekawy przypadek, bo to znaczy ja jestem <laughs> dosyć ciekawym przypadkiem, ach ta skromność, bo w podobnym czasie czytałam Dzieci z Bullerbyn i pamiętam, że ja absolutnie się w tej książce zakochałam, a większość moich klasowych kolegów i koleżanek mówiła, że to jest książka beznadziejna, której nie da się czytać. Także mamy tutaj konflikt. Mam wrażenie, że Dzieci z Bullerbyn są kwestią sporną, więc dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej książce, jak ją wspominacie i myślę, że możecie też dać znać, jaka jest wasza ulubiona i jaka jest wasza znienawidzona lektura z podstawówki, bo podejrzewam, że ta dyskusja może być bardzo ciekawa, ale chyba na ten moment już powiedziałam wystarczająco dużo o książkach. Będę się tutaj na tym kanale częściej rozgadywać o książkach, więc przejdźmy może do muzyki. Muzyka jest ze mną praktycznie całe życie, w zasadzie no nawet nie praktycznie, po prostu całe życie. Moja głowa jest trochę jak takie przenośne radio, bo nawet jeśli coś robię, to zawsze gdzieś w myślach nucę jakąś piosenkę. Ciągle coś mi gra w tej głowie, tak? I czasami nawet przyłapuję się, że nie wiem, robię notatki na wykładzie, a z tyłu głowy leci mi jakaś piosenka, albo idę na zakupy i też sobie coś nucę, zupełnie coś innego niż na przykład leci w galerii w głośnikach. Wydaje mi się, że to, że właśnie ta muzyka jest tak ze mną zawsze, że po prostu ja żyję troszeczkę muzyką, bo fakt jest taki, że książki uwielbiam czytać, ale muzyka nie odstępuje mnie nigdzie, ani na krok. I wydaje mi się, że to może być trochę spowodowane sposobem, w jaki wychował mnie tata, bo mój tata jest perkusistą i za dzieciaka zabierał mnie na próby swojego zespołu, a jeżdżenie z nim na te próby zawsze odbywało się w akompaniamencie jakiejś muzyki puszczanej z radia albo muzyki puszczanej z kaset. Tak, jestem stara, zdaję sobie z tego sprawę. I w przypadku książek i piosenek kolejnym wspólnym elementem jest również to, że i mój gust muzyczny, i gust czytelniczy jest bardzo zróżnicowany. Ja słucham w zasadzie wszystkiego, bo słucham popu, rocka, metalu, aż do muzyki klasycznej i epickich utworów orkiestrowych. Bardzo lubię też odkrywać małe zespoły, jakichś niszowych artystów, bo uważam, że ich muzyka, a przynajmniej tych, których ja znajduję, muzyka jest bardzo dobra, jest na bardzo podobnym poziomie co tych artystów grających na największych scenach świata, tylko po prostu o nich jeszcze nikt nie usłyszał. I ja lubię być takim małym odkrywcą, takim małym muzycznym Kolumbem. Nie wiem, bardzo, bardzo mi się to podoba, że słucham czegoś, czego w zasadzie nikt inny nie zna i mogę go zarażać pasją, miłością do danego artysty. Poza tym uwielbiam też operę i teatr. Wydaje mi się, że sztuki sceniczne są znacznie większą pożywką dla mojej duszy niż inne sztuki, może nie wszystkie, ale niż inne sztuki wizualne na pewno, chociaż uważam, że obejrzałam za mało kina artystycznego, żeby móc powiedzieć to tak z pełnym przekonaniem, ale kto wie, może za niedługo powiększę troszeczkę swoje kompetencje kulturowe i będę znać więcej kina artystycznego i uznam, że nie, jednak sztuki wizualne to jest to. To jest absolutnie to, co porusza moją duszę. Oprócz pochłaniania różnych ciekawych historii, właśnie z różnych światów, czy książkowych, czy filmowych, lubię też sama tworzyć, sama pisać. Do świata podchodzę trochę jak Ania Shirley z Ani z Zielonego Wzgórza. Ja we wszystkim, tak jak Ania właśnie, widzę coś fantastycznego i chyba właśnie przez to bardzo łatwo zachwycam się światem, przyrodą, życiem.
Myślę, że to jeden z powodów, dla których ludzie mogą postrzegać mnie jako osobę trochę infantylną, bo ja po prostu lubię życie i wolę patrzeć na świat optymistycznie, niż załamywać się nad każdym swoim niepowodzeniem. Wolę patrzeć na to w taki sposób, że okej, nie wyszło mi w taki sposób, ale dzięki temu mogę podejść do tego z innej strony i wtedy może mi się udać. I być może to również jest jeden z powodów, dla których tak bardzo podążam właśnie za marzeniami. Wierzę, że nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych, że jestem w stanie osiągnąć w sumie wszystko, co sobie założę, a jeszcze bardziej utwierdza mnie w tym przekonaniu fakt, że swoją debiutancką powieść wydałam 5 lat temu, gdy miałam 17 lat i może to nie jest jakieś wow, super i ludzie nie będą mi za to klaskać, bo też ta książka nie okazała się żadnym sukcesem, ale kurde, udało się, ktoś chciał to wydać, także uważam, że to mimo wszystko jest jakiś taki mój mały sukces. A skoro już o pisaniu mówię, no to w tym roku mija 10 lat, odkąd powstała pierwotna wersja historii, która została wydana pod tytułem W stronę słońca i w tym roku mija 11 lat, odkąd zaczęłam w ogóle pisać tak z pasji, sama dla siebie. No bo wiadomo, wcześniej to tworzyłam głównie na potrzeby jakichś zadań z języka polskiego, czy jakichś, nie wiem, konkursów, na których chcieli nas nauczyciele zgłaszać. I pamiętam, że w ogóle pierwszym opowiadaniem, jakie napisałam, takim pierwszym autorskim, była historia kaczuszki w czerwonych kaloszkach, która była kaczym detektywem. Wiem, brzmi genialnie. Dlatego korzystając z tego swojego geniuszu, w przyszłości chciałabym wydać więcej książek, ale na razie tak powściągam konie i skupiam się na studiach. W międzyczasie pracuję nad kilkoma projektami, ale wiecie, wolę o nich na razie nie opowiadać, zwłaszcza przed szerszym gronem, a w internecie może to trafić do każdego, więc wolę to na razie zachować dla siebie. Myślę, że nawet jeśli nie uda mi się nic więcej nigdy wydać, to nie przestanę pisać, bo daje mi to bardzo wielką frajdę. No wiecie, nawet jeśli mam pisać do szuflady, to czemu nie? Skoro się w tym spełniam, skoro daje mi to przyjemność, skoro daje mi to radość, to uważam, że jak najbardziej warto to robić. Ale wracając do studiów, o których przed chwilą wspomniałam, że chcę się na nich jak najbardziej skupić, to przed wakacjami uzyskałam tytuł licencjata dziennikarstwa i komunikacji społecznej.
A na ten moment jestem już zadeklarowaną, wpisaną na listę w szeregi studentką dwóch kierunków na poziomie magisterskim, co oznacza, że najbliższe 2 lata zdecydowanie nie będą należeć do nudnych. No chyba że się gdzieś wykruszę po drodze. Taka opcja też istnieje. No chyba że któryś z kierunków mi się po prostu nie spodoba, bo będzie kompletnie odstawał od moich wyobrażeń na temat tego kierunku. Tak też może być. A co do samego licencjatu, to napisałam swoją pracę dyplomową w tydzień. Tak, bo ogromną część jej pierwotnej wersji utraciłam w wyniku jakiegoś dziwnego uszkodzenia pliku, który w zasadzie nie wiem nawet na czym polegał, bo system nie wyświetlał mi żadnego komunikatu, ale pliku otworzyć się w żaden sposób nie dało. I podczas tego dosłownego rajdu tygodniowego po pracę, no wiadomo, nie zawsze szło mi sprawnie, nie zawsze szło mi lekko, bo momentami musiałam na przykład czytać niemieckie artykuły naukowe. Tak, to była super zabawa, wiecie, roller coaster, Energylandia mogą się przy tym schować, nie? Ale w tym wszystkim starałam się znaleźć balans i umilałam sobie czas na przykład czytaniem i pisaniem o genezie komiksów oraz powstawaniu takich legend jak Superman czy Kapitan Ameryka. Swoją drogą ten ostatni jest moją ulubioną postacią męską ze wszystkich znanych mi bohaterów Marvela, bo nie twierdzę, że znam wszystkie postaci Marvela, bo tak na pewno nie jest, ale z tych, które znam, to jest zdecydowanie moja ulubiona postać i samo MCU też jest mi w zasadzie bardzo bliskie, bo tkwię w tym fandomie w zasadzie od samego początku, a nawet wcześniej, bo jestem takim dinozaurem, że pamiętam nawet premierę Fantastycznej Czwórki z Chrisem Evansem w roli ludzkiej pochodni. Tak, to był 2005 rok. I tutaj chciałabym zaznaczyć, że mogą przez to pojawiać się często jakieś nawiązania do Marvela, ale ja już tak po prostu mam i będziecie musieli to zaakceptować albo niestety zrezygnować z kontynuowania przygody z malinowymi historiami na YouTubie. Bo co tu dużo mówić, ja jestem bardzo blisko związana w tym momencie z Marvelem, to jest mój ulubiony fandom, do którego należę i no wiecie, po prostu nie jestem w stanie się tak od niego odciąć, żeby nigdy nic o nim nie wspominać, a bardzo lubię wciągać ludzi do tego fandomu, więc być może dzięki mojemu paplaniu na ten temat ktoś z Was sięgnie po któryś z filmów, sięgnie po któryś z komiksów i powie mi: ej, słuchaj, zachęciłaś mnie do tego fandomu, zachęciłaś mnie do tego uniwersum, dziękuję Ci za to. Wciągnęłam tak moją przyjaciółkę, więc no. I tutaj kończy się moja lista, którą miałam zrobioną.
Także to już wszystkie fakty w dzisiejszych faktach, więcej faktów w faktach po faktach. Nie no, żartuję, ale dajcie znać koniecznie, co myślicie o takiej formie komunikacji z wami, bo jest to dla mnie coś nowego i jestem bardzo ciekawa, jak wy to oceniacie, czy chcecie w ogóle kontynuować taką przygodę z malinowymi historiami, czy nie. Jestem też bardzo ciekawa, czy wy macie jakiś właśnie fandom, w którym tkwicie praktycznie od jego początku. Piszcie też o tym, jaka była wasza ulubiona lektura, a którą wspominacie najgorzej. I dziękuję za dotarcie do samego końca tego odcinka. Jeśli tu jesteście, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też do subskrypcji i mam nadzieję, że słyszymy się w następnym. Pa!